Właśnie mija rok, od kiedy do rąk kierowców zawodowych zaczął trafiać bezpłatny kwartalnik wydawany przez Ogólnopolskie Stowarzyszenie Kierowca.pl. Informator to niewielkich rozmiarów kilkustronicowa broszura, taki niezbędnik kierowcy. Dzięki temu jest zawsze pod ręką i bez problemów znajdzie miejsce w każdej kabinie. Mimo niewielkich rozmiarów w każdym numerze mieści się spora dawka praktycznej wiedzy, w tym informacje o bieżących przepisach, porady związane z daną porą roku, a także odpowiedzi na pytania, jakie kierowcy zadają ekspertom za pośrednictwem naszej infolinii. Cenioną przez nich częścią są także kalendarze wyłączeń z ruchu na kolejne 3 miesiące. Wszystkie materiały opracowywane są przez grono doświadczonych specjalistów w zakresie transportu drogowego i zagadnień prawnych.
Nasz informator nie jest wydawnictwem konkurencyjnym dla pism transportowych, których na rynku jest bardzo wiele. To zupełnie inna kategoria. Nie opisuje wydarzeń, raczej poucza i wyjaśnia. To jest poradnik, który powstał bardziej z myślą o potrzebach samych kierowców niż ich pracodawców.
W dystrybucję informatora zaangażowanych jest ponad 130 ośrodków szkoleniowych w całym kraju. Kwartalnik rozdają również policjanci z zachodniopomorskiej i lubuskiej drogówki podczas kontroli drogowych.
Bardzo często kierowcy biorą po kilka tych informatorów po to, żeby przekazać swoim kolegom i dzięki temu mają informacje odnośnie zmiany przepisów.
Dotychczas do kierowców trafiło ponad 100 tysięcy egzemplarzy informatora. W przyszłości planowana jest wersja audio, którą pobrać będzie można z internetu. Zwiększy się też liczba miejsc, w których informator będzie dostępny. Kolejny, wiosenny numer trafi do dystrybucji już na początku kwietnia.